Kochane, w tym tygodniu ruszył program Kobiety, Smoki, Żywioły i w tym tygodniu dziewczyny poznają smoczych przewodników i smocze opiekunki. Poznają smocze tajemnice, między innymi to, dlaczego smoków nie ma już tutaj na Ziemi w formie fizycznej, ale też jak można z nimi się komunikować i jak można wchodzić w interakcję, pracując energetycznie. Ale jeżeli mówię, że ten program w aktualnej edycji jest o pracy z Ziemią, bo czułam takie wołanie, by Was wprowadzić w energetyczne prace z Matką Ziemią, w dialog, współtworzenie i kreowanie z Matką Ziemią, to wiedz, że są to najbardziej aktualne energie, które teraz kolektywnie wibrują przy Ziemi i przy smoczych energiach. Zapewne słyszałaś wczoraj o trzęsieniu ziemi na Kamczatce i falach tsunami, które nawiedzają wody oceanu. I nie dzieje się to bez przyczyny. Więc w tym programie fokus jest na pracę z elementem Ziemi, Matką Ziemią, jej strukturą energetyczną, tworzenie ekosystemów, ale nowych energetycznych systemów, które mają się wspierać, bo rozpoznasz połączenie między sobą a nią. Jeden do jeden. Co to może oznaczać dla Ciebie w Twoim życiu i w jaki sposób możesz nie tyle czerpać energię od niej, ale wchodzić w współtworzenie, w kreację z nią. Zapraszam Cię do programu.